Pierwsze oznaki wiosny?
Siemano.
Znajdziesz je w Playerze. Nowe sezony twoich ulubionych programów i seriali.
Blady strach padł na nich.
Pani Magda to jest ktoś.
Co ja mam z tobą zrobić?
Obudzić nas.
Zaczynamy najbardziej nieprzewidywalną część. Mam talent!
Nie będzie żadnej ugody.
Zdrówko, kochani.
Wielkie powroty, które rozgrzeją twój ekran.
Nie mogę uwierzyć, że tu jestem.
O Jezu, biologia?
Koszmar, po prostu koszmar.
Filmowa odwilż w wypożyczalni. Odkryj nowości prosto z kina.
I know who your father is. You're like him, a gangster.
Nie jestem żadnym władcą, tylko twoim synem.
To byłeś ty, Mufasa.
Jesteś zielona.
What happened? They say a heart attack.
Emocje w pełnym rozkwicie. Oglądaj w Playerze.